Gdzie ty idziesz?
No, zawsze chciałem, wiesz, na jakąś wyższą szkołę iść.
No.
Tak sobie pomyślałem, że może na Politechnikę.
No dobra.
Dobry pomysł, nie?
Ja.
Kurwa, zamknięte.
No. I co teraz?
Dobra, inaczej wejdę.
I co teraz zrobisz?
No inaczej wejdę, no co?
No dobra. Spalony już od razu. Dobra, tam kurwa, ja nie będę udawał, tylko po swojemu będę gadał, a nie.
Co już?
Tak, już możesz wchodzić. Ja wiem o tym, że jesteś dobrze kurwa popierdolony, no. Tak ci powiem. Kurwa, spinaczek mu zachciało.
Czym ty masz problem z nim?
No, chuj, psychicznie chory, no. Zresztą tak jak i ja.
Nie bardziej.
Ja bardziej?
No.
A czemu ja bardziej?
Kurwa. Ty widziałeś siebie?
Ja to myślę, żebyś doszedł tutaj do tej, wrócił i z powrotem, bo to za wysoko będzie, Grzesiek, ja ci mówię. I do piątej i wracaj. O, debilu ty kurwa. Pan się zgodził, ale kurwa to nie aż tak na takie numery. Do tej i starczy, ty. O. Klepnij tą i wracaj. I pompki rób.
Weź się odcz.
Ja pierdolę. Chuj. Będzie zaraz lipa, jak ktoś będzie przejeżdżał, kurwa. Chłop zaraz wyjdzie, ja ci mówię.
Dlaczego ty się boisz?
Żebyś się kurwa nie zjebał, no człowieku, no czego się boisz, kurwa, co za typ?
To jest bezpieczne.
No kurwa, bezpieczne. Kasku nie masz, kurwa, szelek nie masz, już coś bezpieczne.
Kurwa, kask by mi pomógł, no. Ja bałem się, kurwa, w kask.
Już mi się kurwa na to nie chce patrzeć, wiesz o tym?
Czemu? Kurwa, już połowa.
A połowa, chłop, do połowy to jeszcze daleko. Ale masz plecy przytyrane. Mm. Twoja luba mnie zajebie, wiesz o tym? Zabije mnie, człowieku, pogoni mnie razem z tobą.
No, ona się będzie cieszyła, że ma takiego bohatera.
A, cieszyła się. Ciekawe, zobaczymy, co następnym razem zrobisz. To nie chodzi tu o jakąś rywalizację albo coś.
No nie.
Żeby dobrze się pobawić, a ja widzę, że ty próbujesz rywalizować cały czas.
I to zaczyna się robić, kolego, chore. Ja na przykład potrafię odpuścić, jak są jakieś większe schody, jak jakaś większa przeszkoda, jak się pewnie w tym nie czuję i nie jestem przygotowany.
No właśnie widziałem dzisiaj.
A co widziałeś?
Jak żeś się przy...
Ale jutro do roboty trzeba iść, tak?
O kur...
To nie sztuka jechać i kurwa jebnąć na pysk.
No to się boję, że to się oderwie, kurwa, wiesz.
No to jesteś popierdol... No wróć już, kurwa!
No teraz to już obojętne, czy
Ale tam, człowieku, nie wiadomo, co się dzieje. Sprawdzałeś to?
A może to taki fachowiec jak ty robił? I chuj.
Debil. A teraz krzyknij, jestem hardcorem.
Na górze. A, komputery mają?
A? Mówiłeś, że kurwa będzie 5 minut.
A ile jest?
Chłopie, już pół godziny idziesz.
Ja. Kurwa od rana.
15.
15?
Nie no kurwa. Z 10 minut idziesz.
Nie.
A ile?
No tam masz napisane. Proszę.
4 minuty. Ale czym bardziej ja widzę tą górę, to mi się wydaje, że to już jest wieczność. Jednak widzisz, jazda na rowerze jest troszkę inna. Jest więcej obaw, ale zrobisz to szybko i już jest po sprawie. Nabijesz sobie troszkę adrenaliny i jest okej. A ty?
Tak, już jest tutaj.
No, już jest tutaj, chłopie. Super.
Ja już tutaj jest.
A, ja widzę.
A teraz.
Co?
A teraz.
Kurwa, ktoś się, chłopie, spierdoli, debilu, ty. O kurwa. Ja od razu ci mówię, że ja nie będę z tobą rywalizował, bo to będzie chore. Ja chcę jeszcze, chłopie, trochę pożyć.
Co?
Ja chcę jeszcze trochę pożyć.
To ci broni.
Ty no w sumie to daleko nie zostało. Na YouTube'a to wciśnimy, ja?
Co?
Na YouTube'a to wciśnimy.
No.
Ja.
Dobra, odpocznę, co?
Kurwa. Zakurz się cygareta. <laughs> Kurwa.
Ognia nie mam. Daj mi ogień.
Właśnie widzę, jaki masz ogień. Kurwa, na co ja się godzę?
Kurwa, ty wchodzisz?
No dobra. Ale ja się teraz też za ciebie odpowiedzialny, bo jesteśmy tu razem. Ja się więcej denerwuję niż ty, facet.
Odpowiedzialny to jest ochroniarz.
<laughs> Kurwa, widzę właśnie, on odpowiedzialny. Ochroniarz ma wyjebane jaja. Tak prawdę mówiąc. A jak ty zejdziesz?
Zobaczymy.
Co?
Damy radę.
No nie wiem, jak ty kurwa zejdziesz.
Zadzwonimy po straż pożarną.
Pojebany.
Nagrywasz to?
No nie, nie nagrywam.
Nie?
Ale mi się ręce trzęsą, chłopie.
Jeszcze raz będę właził.
Kiedy?
Co?
Kiedy?
Zaro.
Gdzie będziesz właził? Ja myślę, że już byś wracał, Grzesiek. Nie, patrz, ale to, bo teraz jak wejdziesz, no to jak zejdziesz? Weź, chłopie, pomyśl trochę. Chłop się zgodził, ale on nie powiedział, że on ci otworzy dachu.
Otworzy.
No, otworzy dach. Ja już tam dzwonić nie będę.
No jak to?
No kurwa, ten debil wszedł do góry, no. Ale w sumie to my to lubimy takie rzeczy. Kurwa, człowiek pająk, ty.
Dachowiec.
Jak?
Dachowiec.
Dachowiec?
A. Kurwa, męczące ty.
No, ty mówisz, że o kurwa, co to dla mnie? Kurwa, 5 minut, ja tam pójdę. Dawaj, połowę już zrobiłeś.
Nie no.
No. Jesteś na połówce. Ja to... Kurwa, jeszcze myślę... Ja to myślę, żebyś troszeczkę szybciej szedł. <laughs> Nie, no żartuję. Powoli, bezpiecznie.
Może biec, no.
Nie.
O, a, kurwa, nie. Dzień dobry.
Ktoś tam jest?
Ja.
Kto?
Moja z Rafałkiem.
Kurwa, zaraz tu zadzwoni, zobaczy, co się będzie działo. Ja nie wiem, jak ty tam, kurwa, zejdziesz, ale chuj. Chłop, ja, o, patrz, Grzesiek. Dojdź do tego tutaj, klepnij to i wracaj. A maseczkę masz?
No to nie wiem, czy
No, debil. Mówiłem, że jesteś debilem, kurwa. Ja pierdolę za głupek. Debil, kurwa, debil, no.
Oderwał normalnie.
W miarę. Ja, kurwa, jestem ciekaw, jak ty stamtąd zejdziesz, nie? Na pewno ktoś nie będzie szedł i ci tam dachu otwierał. Specjalnie, bo ty tam weszłeś, kurwa.
Ej, kurwa, damy mu dwie dychy.
Ale patrz na tamtego, w prawym samym rogu. Tam jest jakiś, kurwa, to odstaje, jakieś dziwne to jest. Mnie się to w ogóle nie podoba. Weź, jak już tam podejdziesz, jak podejdziesz już tam, to weź, kurwa, ręką już troszkę.
Mów który.
No idziesz jeszcze śmiało. Za każdym razem jak...
Na górze tam?
Nie. Zaraz, kurwa, będziesz szedł. Za każdym razem jak nachodzisz na któregoś, to weź, kurwa, zobacz, czy to jest stabilne. Kurwa, podkręcili go do pompek, ten już, kurwa, łazi po dachach. Wiesz, że takie pol skręcanie to też jest niedobre. Chuj w las. A teraz szybko jak taki pająk. Cyk, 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 cyk. Ja cię nie podkręcam w ogóle, ty sobie nie bierz tego do siebie. Ja pierdolę się, patrzeć na to nie mogę, chłopie. Debil, kurwa, no debil. Kurwa, ja bym nie ryzykował, debilu, ty.
Który?
No to już minąłeś, ale zawsze patrz za każdym razem. Czy on się nie rusza, kurwa, żeby to stabilne było.
Nie, masz to.
Ja pierdolę.
O, ten się rusza.
No kurwa, nie wierzę, ty. Jesteś, kurwa, debilem i psychopatą, kurwa. Wiesz, jaka będzie lipa, chłopie, kurwa? Wiesz, co się stanie? Durniu, ty? No, masz, kurwa. Ojeju, ojeju, ojeju.
Jest, kurwa, dochodzi do końca, jest! Już na finiszu. Jest i on, kurwa, Grzegorz Stępniarek, proszę państwa, jest, dochodzi! Wielkie plecy są, wyrzeźbione, żyła taka, że się w pale nie mieści. Jest, jest. Ciężka droga była, co? Kurwa, jak się tam wcisnął, ty, jak taka pluskwa. <laughs> Co? Teraz chuj se radź sam tam, kurwa. Zeszłeś, weszłeś, a ja ci mówiłem, kurwa.